OpenAI, czyli firma odpowiedzialna za stworzenie czatu GPT, stworzyła przy jego pomocy pierwszą mini kreskówkę. Oprócz tego wszyscy na Cartoon Network postawili już krzyżyk. I kiedy wszyscy myśleli, że z tego studia już nic nie będzie, nagle oni zapowiedzieli całą masę produkcji, a w tym prawdopodobnie również i się pojawi Pibby, czyli kreskówka niesamowicie wyczekiwana przez wiele osób, która niestety finalnie została anulowana. Niemniej jednak jej status może się zmienić i możliwe, że ona dostała zielone światło, ale o tym sobie pogadamy nieco więcej za chwilę. Oprócz tego Shadow prawdopodobnie dostanie swój solowy film, a to jest dopiero kilka tematów spośród całej masy, które dzisiaj dla was przygotowałem, bo jak wiadomo w świecie internetu dzieje się naprawdę wiele, dlatego zostaw tutaj suba, żeby być ze wszystkim na bieżąco. A teraz lećmy do pierwszego tematu odcinka, którym to jest Toy Story 5. Sama animacja ma się pojawić w przyszłym roku, więc nic dziwnego, że coraz więcej informacji na jej temat do nas spływa. Jedną z tych informacji jest to krótka wypowiedź na temat fabuły piątej części Toy Story, którą to nam zdradził aktor podkładający głos pod Buzza Astrala. I szczerze powiedziawszy, to co on tutaj powiedział, to średnio mi się podoba, gdyż prawdopodobnie ta produkcja będzie odgrzewanym kotletem. Ale zacznijmy sobie ten temat od początku. Otóż na samym początku zdradzono nam, że Toy Story 5 ma nam pokazywać starcie zabawek z urządzeniami elektronicznymi, przez które to ludzie mniej chcą się nimi bawić, a dużo bardziej wolą spędzać czas w internecie lub grając w gry. Jednakże nieco później nam powiedziano, że złymi postaciami tego filmu będzie to cała armia Buzzów, aż w końcu docieramy do finalnego wywiadu, z którego najważniejszymi informacjami jest tutaj to, że ta scena z armią Buzzów będzie nam otwierać film. Oprócz tego Jessie będzie tutaj główną postacią oraz również tutaj pojawi się ponownie Chudy z Buzzem. I to właśnie przez nich uważam, że to będzie odgrzewany kotlet, gdyż pod koniec czwartego filmu każdy z nich poszedł w swoją stronę. I tak naprawdę to było piękne zakończenie całej tej serii o zabawkach. Jednakże jak wiadomo, na znanej marce można bardzo łatwo zarobić pieniądze. Dlatego dwie postacie, które są w zasadzie twarzami tego filmu, tutaj do nas muszą powrócić. Mimo tego, że w poprzednim filmie każda z tych postaci poszła w swoją stronę. I już po tym ich zagraniu widać tutaj to, że to będzie zwykły skok na kasę. No bo nie ukrywajmy tego, ale ewidentnie tego filmu miało nie być. A fabuła polegająca na tym, że postacie z Toy Story mają się zmierzyć z elektroniką, no jest dosyć słaba. No bo tak naprawdę to co one mają tam zrobić? Rozwalić wszystkie telefony oraz tablety na całym świecie? No nie wydaje mi się. A jeszcze jak do tego ma się wpasować cała armia Buzzów? Otóż nie mam pojęcia. Ale w zasadzie jak oni chcą z Jessie zrobić główną bohaterkę, to coś mi mówi, że jak oni skończą ten film, to oni będą chcieli zrobić jeszcze solowy film o niej. Z tym, że oni już kiedyś raz próbowali coś takiego zrobić. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale dostaliśmy solowy film o Buzzie Astralu. Z tym, że on się tam nikomu zbyt bardzo nie podobał. Natomiast ostatnio wielu osobom spodobała się nowa kreskówka od studia Glitch, czyli od tego samego studia, które to stworzyło cyfrowy cyrk. Jednakże tym razem nie będziemy sobie gadać o cyfrowym cyrku, a pogadamy sobie o animacji, która to nazywa się Dzielnica Zamglonych. Oczywiście jest ona tak samo za darmo dostępna do obejrzenia na tej platformie, na której mnie teraz oglądacie. I oczywiście cyfrowy cyrk. A co lepsze, to ona ma nawet dubbing, który to możecie sobie włączyć w ustawieniach. Tak więc ta animacja prezentuje się całkiem spoko. Też nie chcę wam mówić na jej temat za dużo, bo wyszedł tylko odcinek pilotażowy. Ale ostatnio jak miałem chwilę czasu, to sobie rzuciłem okiem na tą animację. I ogólnie całkiem mi ona przypadła do gustu. Tak więc to jest taka moja polecajka ode mnie dla was. A w komentarzach możecie dać znać, czy już to oglądaliście i czy ta animacja wam przypadła do gustu, czy też nie.
Osobiście to ja z miłą chęcią bym sobie obejrzał Pibby i możliwe, że to właśnie Cartoon Network stworzy tą animację. Ale nim przejdziemy sobie do tego tematu, to cofnijmy się troszeczkę w czasie, żeby wam przypomnieć, czym w ogóle jest Pibby, gdyż od jej anulowania minęło całkiem sporo czasu. Otóż jest to animacja opowiadająca o kreskówkowej postaci, która skacze sobie po różnych innych kreskówkowych światach i przy okazji jednoczy ze sobą postacie, które przetrwały atak Glitcha. Finalnie ona chce powstrzymać Glitcha, który niszczy wszystkie światy znanych nam postaci. Oczywiście w międzyczasie ona przeżywa różne przygody w światach, które są nam dobrze znane z innych animacji. W każdym razie ta kreskówka zebrała wokół siebie całą masę fanów i kiedy wszyscy myśleli, że to jest tylko kwestia czasu, nim ta kreskówka się pojawi na naszych ekranach, nagle się okazało, że ona została anulowana, przez to, że stworzenie jej by wymagało zbyt wielu pozwoleń na użycie postaci z Cartoon Network oraz Boomerangu, przez studio odpowiedzialne za Ricka i Mortiego. I właśnie teraz przenosimy się do najnowszej informacji, która została nam podana na zlocie animacji Warner Bros. W Hiszpanii. A w zasadzie to nawet nie informacja została nam tutaj podana, a został tam puszczony cały spot z królikiem Bugsem, który to mówi, że Cartoon Network powróci do nas z wieloma nowymi animacjami. Po czym następnie za królikiem Bugsem pojawia się cała masa bohaterów, którzy nagle stają się zgliczowani. I te postacie wyglądają w zupełności tak samo, jak to one wyglądały w wielu scenach, które mogliśmy zobaczyć w Pibby. A następnie królik Bugs mówi do nas, że tutaj nic nie działa i on sam będzie musiał się zająć tym problemem. Właśnie przez ten spot bardzo wiele osób zaczęło sądzić, że Pibby do nas wróci, tylko że tym razem pod logiem Warner Bros. A jeżeli oni faktycznie kupili Pibby od studia odpowiedzialnego za Ricka i Mortiego, to wtedy ta kreskówka ma z głowy załatwianie pozwoleń na użycie danej postaci, dzięki czemu ona bez żadnego większego problemu będzie mogła się pojawić na naszych ekranach. Niby tutaj jej tak dosadnie nie zapowiedzieli, ale nie wydaje mi się, żeby byłby tutaj jakikolwiek inny powód wstawiania glitcha w tle królika Bugsa. Oraz jaki inny sens miałby tutaj królik Bugs, który mówi nam, że Cartoon Network szykuje dla nas wiele nowych kreskówek. No ewidentnie jedno z drugim tutaj mocno się łączy. A tak jeszcze w ramach ciekawostki, to na tym konwencie został nam również zapowiedziany serial, który przedstawi nam dalsze losy Stevena. I ewidentnie po grafice, która go promuje, tutaj możemy zauważyć to, że on jest dużo starszy, więc pewnie tutaj będziemy mieć przeskok o kilka lat do przodu. Mówiąc o przeskoku do przodu, to musimy się teraz przenieść do roku 2027, gdyż ostatnio dyrektor Paramounta potwierdził nam, że czwarty film z serii o niebieskim jeżu pojawi się właśnie w 2027 roku. No i akurat ta informacja nie jest dla nas zbyt wielkim zaskoczeniem, gdyż pojawi się ten film za 2 lata, czyli ma on standardowy okres produkcji. Jednakże oprócz tego on również nam tutaj powiedział, że się też pojawi spin-off Sonika, czyli dostaniemy jeszcze w międzyczasie jakiś film ze świata Sonika, z tym, że on nie będzie kolejnym filmem serii, czyli możemy w międzyczasie dostać coś takiego, jak w tamtym roku pojawił się serial Knuckles, którego to akcja rozgrywała się między drugim a trzecim filmem. I tutaj jest szansa na to, że dostaniemy coś takiego tylko że w wersji filmowej. Moim zdaniem to, co oni tutaj nam pokażą, to albo to będzie historia Shadowa, w sensie kontynuacja tego, co widzieliśmy w trzecim Soniku, no bo w końcu pod koniec tego filmu to nie wiemy, czy on na pewno ląduje na ziemi, czy też czasem nie zgarnia swoich rzeczy z jakiegoś innego wymiaru. Ewentualnie oni tutaj użyją te wszystkie koncept arty, które miały się pojawić w trzecim filmie, ale finalnie one się tam nie pojawiły i na podstawie tych koncept artów stworzą nam coś dodatkowego, jak na przykład skąd się wzięły nagle robosoniki na ziemi pod koniec trzeciego filmu. Chociaż tak z drugiej strony to wydaje mi się, że oni ten temat bardziej poruszą w czwartym filmie serii, niż w jakimś spin-offie przygód o niebieskim jeżu. No ale z całą pewnością przyszłość nam pokaże, co to takiego będzie. Tak samo jak przyszłość nam pokazała animację stworzoną w całości przez czata GPT oraz różne jego funkcje. Ta animacja nazywa się Creature Z, no i ogólnie ma ona wyglądać jak film dokumentalny, opowiadający nam o magicznych stworzeniach, które zamieszkują magiczny las. No jak sobie popatrzymy na te stworzenia, to każdy z nas może tutaj powiedzieć, że no przecież o co tutaj jest takie wielkie halo? Przecież widać, że ta animacja wygląda niesamowicie słabo. I tutaj się z wami z tym jak najbardziej zgodzę. Jednakże to, co wam teraz puściłem, to była ta sama animacja, tylko że 2 lata temu. Jednakże ostatnio na kanale OpenAI pojawiła się jej odnowiona wersja, która została stworzona przy pomocy ich nowego generatora obrazów oraz generatora animacji. Jak przyrównamy sobie jedną animację do drugiej, to wtedy to nam pokazuje, jak wielki był przeskok w ciągu 2 ostatnich lat pod kątem zastosowania AI w animacjach. I bądź co bądź trzeba tutaj temu przyznać, że to nie wygląda najgorzej. Wiadomo, że póki co to nie ma podjazdu do żadnej animacji stworzonej przez profesjonalne studio. Niemniej jednak to pokazuje nam pewien trend, który jasno nam pokazuje, że prędzej czy później sztuczna inteligencja pojawi się w animacjach. A szczególnie jak ona się będzie rozwijać w tak szybkim tempie. Oczywiście OpenAI nam tutaj pokazało, jak oni tworzyli tą animację krok po kroku. I jak mam być szczery, to ona wciąż dla mnie wygląda słabo. Jednakże ona tutaj nie miała na celu konkurować ze znanymi nam kreskówkami, a miała nam tutaj pokazać to, jaki w ciągu 2 ostatnich lat był przeskok technologiczny oraz jaka prawdopodobnie nas czeka przyszłość. Bo nie ma co ukrywać, że jeżeli AI tak szybko się rozwija i potrafi w krótkim czasie stworzyć animację, która no powiedzmy sobie szczerze wygląda jako tako, a przy tym nie trzeba zatrudniać zespołu grafików oraz animatorów, to patrząc na to pod kątem finansowym, to firmy prawdopodobnie w to pójdą. I czy to jest dobre, to nie wydaje mi się, bo prawdopodobnie takie animacje będą tworzone bez żadnej duszy oraz też bez żadnych emocji. I niby my coś będziemy oglądać, ale te postacie nie będą oddawać żadnych emocji. Ogólnie to średnio mi się ta animacja podoba i wydaje mi się, że im bardziej sztuczna inteligencja będzie się rozwijać, to tym więcej z takimi animacjami będziemy mieć do czynienia. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Ode mnie dzisiaj to są wszystkie newsy, jakie dla was przygotowałem. Jeżeli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose.